Chwila. Moment. Szczęść Boże, witajcie. Jestem w miejscu niezwykłym na rekolekcjach, tak jak niektórym klasom mówiłem, w parafii w Jaworzynce Trzycatku na Trójstyku. Pode mną jest Polska, po mojej lewej Słowacja, po prawej Czechy. Granica przy tym kamieniu Trójstyku, e, gdzie się schodzą właśnie granice tych trzech państw. Piękne miejsce u Matki Bożej Frydeckiej, e, Beskid Śląski w Jaworzynce Trzycatku i rozważamy w tym piątym tygodniu Wielkiego Postu fragment Ewangelii od świętego Jana z dwunastego rozdziału, gdzie Jan przytacza słowa Pana Jezusa odnoszące się do Niego, że On jest ziarnem pszenicy, które musi wpaść w ziemię, żeby obumrzeć i wydać plon. Do Jego misji, do Jego obumierania to się odnosi wprost, ale także do naszego wysiłku, do naszej pracy nad sobą. Na naukę dla dzieci przygotowałem, tydzień temu posadziłem taki owies, który, jak widzicie, korzenie zapuścił już dosyć e, głęboko, ale przede wszystkim idzie o to, żeby zobaczyć, że to ziarno zaczyna no, troszkę już tak bielmo praktycznie całe w łusce zostało wykorzystane, ta skrobia, która jest, zaczyna trochę pleśnieć, zaczyna się pokrywać takim białym nalotem i no, nie najlepiej, mówiąc delikatnie, pachnie. Jak ktoś z Was kiedyś widział ziemniaki, które z jednej bulwy wyrastają i ona jest potem taka zgniła, rozwodniona, śmierdząca, to właśnie wydaje mi się, że o tym jest ten fragment z Ewangelii, który nam pokazuje, w którym nam Pan Jezus pokazuje, że praca nad sobą, wysiłek włożony w to, żeby się zmieniać na lepsze, związany jest, no, mówiąc dosłownie po góralsku, czasami ze smrodem, z tym, żeby się spocić, z tym, żeby się tak wysilić i w tym wysiłku zobaczyć, że to nie zbyt ładnie pachnie, to nie jest zbyt przyjemne. Wielu z nas na przykład przez to nie idzie w góry, nie, nie, nie uprawia sportu, no bo będę brudny, wezmę, wejdę właśnie w błoto, uświnię się, spocę się, będę śmierdział, ale w życiu duchowym też zdarzają się takie opory. Jakie z tego wynikają zadania, to Wam powiem już troszkę wyżej z innym widokiem na otaczające nas Beskidy. Postanowiłem, że tę drugą część, tej drugiej części nie będę nagrywał, jak mi oddech wróci do normy, bo byłoby to nieuczciwe. Tak, zasapałem się sam na sobie. Pokazuję właśnie to, o czym mówię. Niestety kondycja u mnie ostatnio kiepska, więc podchodzenie pod górki każde łączy się z zadyszką.
Może będzie lepiej. Słuchajcie, o, tam jest właśnie kościół, gdzie głoszę rekolekcję w Trzycatku. Yy, Beskidy dookoła pola. Już widzę, że panowie rolnicy chodzą, jeżdżą, uprawiają. Też się przy tym pocą. Zadanie, które z tego fragmentu Ewangelii z dwunastego rozdziału od świętego Jana na ten tydzień mamy, jest właśnie o tym, żeby sobie wziąć i pomyśleć, gdzie ja się nie chcę spocić, gdzie straciłem kondycję, gdzie warto podjąć jakieś postanowienie, żeby się właśnie spocić. Czasami to jest, słuchajcie, nawet takie proste, typu ugryzienie się w język, bo na przykład przeklinam, tak jak w szkole często mi mówicie, no nawet nie wiem, nie słyszałem, że już nie kontroluję tego, co mówię. Albo ugryzienie się w język, żeby nie wyśmiewać, żeby nie dokuczać, albo wysilenie się i e, <laughs> większe spocenie niż na siłowni e, w momencie, w którym wezmę i zacznę usuwać wadę, a nie tylko zbędne kilogramy. Albo wysilenie się wtedy, kiedy zacznę wymyślać co nowego, co dobrego, do czego Pan Bóg mnie zachęca. Dużo różnych zadań. O, cień, ale fajnie. Dużo różnych zadań można wziąć z tego fragmentu, wymyślić, wyciągnąć, w sensie takim zobaczyć, do czego Pan Bóg mnie zachęca, żebym się wziął i zabrał po prostu, przed czym czasami może uciekam i chcę no, trochę się zdyspensować właśnie od spocenia się, od wysilenia, a przecież praca nad sobą jest piękna, bo dzięki niej my jesteśmy lepsi, piękniejsi, bardziej dobrzy, bardziej prawdziwi i tego sobie i Wam życzę na ten przedostatni już tydzień Wielkiego Postu. Trzymajcie się z Bogiem. Do usłyszenia.